Siema, witam was po naprawdę długiej przerwie, naprawdę powyżej rok. I naprawdę wybaczcie mi, dlatego że YouTube'a mi wywaliło. To jest po pierwsze, a po drugie internet miałem słaby, więc nie było jak nagrywać. Więc no powracamy do serii z Brawla, z tych gier, ale mam teraz zupełnie inne. No i mam nadzieję, że mi wybaczycie. I nie martwcie się, nie będę przez cały czas tym Riokiem. Potem go ten zdejmę, albo nawet teraz. Dzień dobry. Dobra, kamery nie mogę włączać, bo żebym ten, to bym musiał tak przykrzywić, o. Więc bez kamery będą odcinki, potem może coś tam wykombinuję. Więc mam nadzieję, że się nie wkurzycie na mnie, że tak długo serii nie było. Naprawdę bardzo przepraszam. Ale też są plusy, no bo zobaczcie, jakie ja mam teraz konto. I oczywiście będą już się i za to, że naprawdę była taka długa przerwa, będę codziennie przez chyba nawet 2 tygodnie, no albo nawet do końca wakacji będę wrzucał codziennie, potem już tak po wakacjach to będę w weekendy jakieś. Więc wtedy mogę dopiero. Ale to jak będą, ale to jak dopiero będzie szkoła. Oczywiście praktycznie nic się nie zmieniło, praktycznie. Tylko że chyba wtedy, nie wiem, muszę potem zobaczyć, jak ja wtedy, jakie miałem konto. No i na pewno mam więcej puch, to na pewno jest akurat oczywiste. I tutaj widzicie, jaką mam rangę, wszystko. Więc mam nadzieję, że wam się spodoba i 5 łapek w górę, będzie kolejny, nie no, 4 łapki w górę i będzie kolejny odcinek. Lecimy po, no, 10 subskrypcji. Mam nadzieję, że ten odcinek się wam spodoba i zaczynamy. I nie wiem, mogę potem z moją kuzynką nagrać oczywiście, ale to jak wbijecie też 4, 10 subskrypcji, to wtedy z moją kuzynką nagram. To nie wiem, pogram tym. I tym razem teraz, bo to już z rok temu, wtedy miałem nawet nie 10 lat, miałem 9, teraz mam już 11. A nie, wtedy miałem właśnie 10. No i teraz jestem o wiele bardziej odważny i już normalnie będę gadał.
Więc lecimy. Mam nadzieję, że nie przegram, bo to przecież jest 22 ranga aż. Więc ja się bardzo boję. No kurde, nie, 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 nie. Dobra, to ja jeszcze przy okazji wrócę po przerwie, bo... O, dobra, to jest mapa, na szczęście ta, dobra. Dobra, no to ja wrócę po przerwie, bo muszę zjeść. Dobra, jestem i jeszcze kolejna rzecz jest taka, że podam wam, jak się nazywam na TikToku. Mam nadzieję, że ktoś z was wbije tam. Jak ktoś wbije przez YouTube'a, że mnie pozna przez YouTube'a, na TikToka wbije, to niech tam napisze ktoś do mnie, że mnie na TikToku znalazł. No to dobra, tym razem normalna mapa. I tylko, że w parze. Dobra, zaraz będę. Dobra, będą co jakiś czas jakieś przerwy tam, bo muszę coś popatrzeć. Dobra. Lecimy. Jezu, jak ja dawno nie nagrywałem, tęskniłem za wami, naprawdę. Jak popatrzyłem swoje stare filmy, to po prostu nie wierzyłem, że ja teraz takie konto mam, naprawdę. A i w ogóle chyba zobaczyliście już, co nie, że mam serce wymaksowanego. To już chyba zobaczyliście. I powiem wam, ja tak żałuję, że nie nagrywałem, bo naprawdę tyle się działo, jak ja nie nagrywałem, naprawdę. Tyle się działo, że nie uwierzycie po prostu, że lepiej niż w kinie, naprawdę. Dobra, lecimy. Dobra. Naprawdę ja... Wybaczcie mi, bo ja naprawdę mi się zepsuł YouTube, nie ogarniałem tam. Więc wiecie, no to możecie się zbawić nad biednym menelem, żulem. Możecie się nade mną zbawić przecież, no. <laughs> Dobra, to trzymajcie kciuki, żebym wygrał, bo naprawdę jak ja mi się zminusuje, to mam problem. I to dosłownie. Dobra, lecimy. Nie, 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 nie. Halo, halo, halo. I tak jak zwykle będzie 14, po 15, po 13 minut. Bo nie mogę dłużej, bo wtedy jakiś kod trzeba. Kurde, trzecie miejsce. I to jest dla mnie challenge. Muszę na tym odcinku dobić Surge'a. Znaczy nie dobić, tylko muszę nadrobić te pucharki, bo tak w dół zleciałem. I zostało mi jeszcze z niecałe 10 minut. Muszę dać radę. Dobra. Ktoś mnie w ogóle obserwuje, ale dobra. Lecimy. Mam nadzieję, że tęskniliście za mną, że w ogóle mnie jeszcze pamiętacie. No i znowu będzie powrót. I nie tylko Brawl Stars, piszcie tam do mnie tam, jakie gry chcecie, żebym nagrał. Więc ja wszystko zrobię dla was. Mogę nawet Minecrafta nagrywać, wszystko mogę nagrywać. Bo kiedyś tam nie miałem Minecrafta, teraz kupiłem go, już mam wszystko. Minecrafta wszystko już mam. Więc wiecie, już mogę na spokojnie. Dobra, lecimy. I jutro ten też będzie odcinek. Więc wiecie, będzie fajnie. Tyry, ty, ty. I mam nadzieję, że przyjmiecie z otwartymi ramionami przyjmiecie tę serię. Więc naprawdę proszę was, żebyście mi wybaczyli. Dobra, lecimy. Ale w ogóle z jakimś koksem gram, Chryste. Dobra. O nie, mam problem. I to duży. I to duży. I to duży. I to duży. Minus 5. Jezu. Plus 2. Kto mnie tam oglądał? No nie wiem, nie wiem, kto mnie w ogóle oglądał. Dobra. W ogóle mi 19 postaci brakuje. Dobra, co tutaj będzie kolejne? Big Box. Czyli bym na przykład 3 zadaj obrażenia, to by się w sumie na to przydało. Ty. Mogę zrobić to i będę miał Big Boxa. I powiem wam tak szczerze, mi już nic nie dropi chyba przez kilka miesięcy. Więc wiecie, trochę pech, tak minimalny pech taki.
Ale by było fajnie, jakby było w sklepie Big Box za Star Points. Dobra, lecimy. Czy ja wziąłem Surge'a, czy kogo? Dobra, Pamkę. Jezu, przecież ja miałem na walkę z botami coś tam miałem to wziąć. Chrysty, a ja se wziąłem na to Pamkę. Chryste. Dobra, to widzimy się po tej rundzie, żeby nie marnować czasu. Dobra, mam drugie miejsce, tutaj macie na dowód. Teraz gramy w walkę tutaj z botami. Dobra, lecimy. Już będę, ustalmy tak, już będę gdzieś tam. O nie, to jest z bossem, dobra, to jest bardzo długie, więc będę wam pokazywał, jak on już będzie miał już 10%, to będę wam potem pokazywał, ok? Dobra. Dobra, Jezus, ja ledwo żyję, Chryste. Ja nie mogłem wam dać wcześniej, bo tutaj nie mogłem ani się trochę nie ruszać, Chryste. I znowu ta papuga, jakby co, nie martwcie się. Dobra, lecimy. Dobra, już na spokojnie. Dobra, ile damage'u to się... Czy w ogóle damage się liczy tu? <gasps> Tak liczy się, Jezus! Ile ja dostałem! Dobra, na spokojnie. Dobra i albo tutaj ten, albo jeszcze jedną walkę wygrać. Dobra, robię jeszcze jedną walkę, więc znowu się widzimy za chwilę. Dobra, już jestem. Tutaj już końcówka jego. Już małe szanse, że przegramy. Wygraliśmy na pewno już. No chyba. Ej, no halo, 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 halo. No chyba się żartujecie. Żartujecie se chyba. Żartujecie. Dobra, dobra, wygramy to, wygramy to. Jak ten ból umie grać, to znaczy, że wygramy. Proszę, proszę, ja nie chcę przegrać. Wiecie, ile tu musiałem się tłuc? Dwie rundy chyba zrobiłem tu i przegrałem. To jest trudne na trudnym. Kurde. No nie no, no nie! 2% do jasnej cholery! Nie no, ja się chyba zabiję. Dobra, to dobiję bez tego, albo dobra, to poczekajcie. Postanowiłem jednak, że sobie pogram na tym i sobie zdobędę ten, już mam żetony. Już wszyściutko mam, bo się jednak poddałem z tamtym. Dobra, więc otwieram. I tutaj oczywiście wyczarowuję. I to jest, w tej chwili otwieram Big Boxa bogów. To jest właśnie ten Big Box, z którego wyleci Leon. Dokładnie tak.
Ale monety wydropiły. Dobra, miłego dnia wam życzę i papatki. A nie, czekajcie, jeszcze wam nie. Tutaj bonusik na samym końcu. Dobra, to bonusik dla was. Mam nadzieję, że ktoś z was wbije.